Pysiowe przygody. Sezon 7. Pakujemy się na sobotni wyjazd. Dobra, widzowie, słuchajcie nas. My będziemy po prostu tutaj kłaść rzeczy, a później będziemy przygotowywać walizki, bo jest dzisiaj środa. I musimy się spakować. No bo już w sobotę to jedziemy. Dokładnie. A więc my pierwsi będziemy szykować swoje rzeczy. A już wszyscy ustaliliśmy, kto jedzie. My z Everybody jedziemy tylko, czyli szefowie. A oni zostają. Czekajcie, co tam jest. Jaszczurek. Dobra. No, oni zostają, my jedziemy, Mysio jedzie, Pysio jedzie, Łatka, Jerzyk, Kocimiętka i Lili. Czyli reszta zostaje. Tak. I my szykujemy swoje rzeczy. Oczywiście nasz iPad, znaczy mój iPad. Mój piękny bidon miętowy, z którego nigdzie się nie ruszam. Moja miętowa kokardka. Jakieś zabawki trzeba wziąć. Dobra, wysypujemy. I jakie to zabawki ze sobą wziąć? Na pewno tą żabę, lalkę, jaszczurkę, misia, żyrafkę i kwiatka, a resztę zabawek zostawiamy. Po prostu je popakujemy do środka z powrotem. Dobra, mamy na razie tyle rzeczy i jeszcze na pewno coś weźmiemy, no bo tyle rzeczy nam nie wystarcza. Dobra, na pewno bierzemy cały plac zabaw dla chomiczków razem z chomiczkami. Bierzemy autko i Fafika. Koniecznie, bo Fafik jest mój ulubiony, a autko jest ulubione rekinka. A nie, to jest moje ulubione. No to weź sobie to, bo to jest i tak mniejsze. Mam nadzieję, że się zmieści. Dobra, okularki. I to tyle, bo nie będziemy za dużo rzeczy brać, mamy limit. A więc jeszcze jedna rzecz, czyli aparat. Dobra, mamy tyle rzeczy, a więc teraz będą się pakować inni. Dobra, to teraz my się pakujemy. No i my nie mamy za dużo rzeczy.
Do wzięcia. Bo jedyne co weźmiemy to nasze zeszyty i jakieś ubrania, ale to Mysia weźmie ubrania. Więc zeszyty koniecznie. No. I to tyle w sumie. Chyba że jeszcze weźmiemy sobie jakąś poduszkę. Na przykład taką. Dobra, może być taka, więc to tyle. I zaraz będą się pakować reszta. Ja spakuję rzeczy kuchenne. Ponieważ, jak mogliście się dowiedzieć z poprzedniego odcinka, że Pysio niedługo ma urodziny i będziemy właśnie świętować nad morzem. A więc bierzemy takie ładne talerzyki dla 6 osób. Wyliczone oczywiście. No, jakby ktoś się skaleczył, to takie rzeczy. W lodówce mamy schowany tort, który musimy ze sobą koniecznie wziąć. Ale musimy też wziąć jakieś jedzenie. Ale tam będzie jedzenie, więc nie musimy się martwić na zapas. A więc rzeczy kuchenne. Zaraz będą gotowe, bo jeszcze tylko to i kwiatek. A i jeszcze ta ozdoba na tort. No koniecznie ona musi być. Dobra, to wszystko jest kuchenne. I teraz będzie się pakować Mysia, bo tak. Dobra. Teraz ja. I nie wiem, gdzie jest w ogóle mój laptop. Chyba na górze go zostawiam, więc stąd tylko wezmę chusteczki. No i tyle wystarczy. Oczywiście te zupki, bo będziemy jeść te zupki. Kto wie, ten wie. Nasza walizka to ta. Za mała jest. Ale my będziemy też musieli gdzieś być. Dobra. Taka torba to, bo musimy wziąć ubrania. Szalika nie biorę, bo muszę i tak go zwrócić. Ale to nie dziś, to dopiero jutro muszę go zwracać. Dobra, co jeszcze mogę tu wziąć? Bo w tej szafie jest tyle rzeczy. O, okulary słoneczne dla Lili. Ona je bardzo lubi. No i w sumie to tyle, a więc pakujemy wszystkie rzeczy. A jeszcze moje kosmetyki koniecznie. Bez nich ani rusz. Gdzie mój krem? Taki różowy, piękny. Zgubił się. No trudno. Oj, ile rzeczy mamy. Za dużo rzeczy. Dobra, a więc wszystko pakujemy. Najpierw nasze rzeczy. Żabkowa walizka już jest otwarta. Najwyżej niektóre rzeczy będą w naszej wielkiej walizce, a my będziemy sobie niektórzy latać luzem.
Pakujemy. No nie, no dużo rzeczy. Ale Mysia dopiero ma za dużo rzeczy, a więc nie wiem, jak ona się pomieści. No i będzie musiała coś zostawić. Dobra, spakowane. Teraz Kocimien Kylie, rzeczy kuchenne i mysi rzeczy. No i tej reszty całej. Dobra, kuchenne rzeczy się mieszczą. O nie, to zostawiam jednak. Weźmiemy tylko apteczkę i tabletki. Jakby ktoś miał chorobę lokomocyjną. Dobra. Wszystko się mieści, ale mysi się rzeczy nie mieszczą i to jest problem, bo nie możemy wziąć jakiejś ogromnej walizy ze sobą, a więc tą zamykamy, bo jest już przepełniona. Wynosimy ją na dwór, bo zaraz zobaczycie, gdzie będziemy spakowani. No dobra, nie wiem, jak ja to zmieszczę, ale zaraz się widzimy, kiedy znajdę jakąś walizkę. Mam taką walizę, bo innej nie było. A ona mi się trochę źle kojarzy. Dobra, pakujemy. To będzie w ogóle, nie wiem jeszcze gdzie, a więc na razie nie pakujemy walizy. Pakujemy tylko te rzeczy, które tu są przygotowane. Dobra, wszystko już jest spakowane. I jeszcze mój perfum. No więc mamy to spakowani. Jeszcze rzeczy łazienkowe. Mysia, no jak mogłeś zapomnieć o rzeczach łazienkowych, a poza tym jak mogłeś się zapomnieć o kocu? Ups, ale przecież my na plaży chyba nie będziemy się opalać, tylko będziemy pływać. Ja w tym nie uczestniczę. No weź. W sumie po co my mamy łódkę? No będziemy w niej pływać sobie. Ale będzie supi. Dobra, chodźmy na dół. Bo musimy spakować jeszcze rzeczy łazienkowe. Mysia o tym zapomniała. Spakuj do tej torebki to. Ej, no w sumie masz taki pomysł genialny. A ty tyle rzeczy napakowałaś, że tu się w pale nie mieści. W ogóle czemu spakowałaś tako? Bo jest potrzebne. I ty nadal go nie zjadłaś.
Przecież był w odcinku nawet to tako, a ty nadal nie zjadłaś go. On tyle dni tam leży. Cicho, dobra, plasterki bierzemy. Bierzemy szczoteczki do zębów, których jest masa. Nie wiem, czyje są te wszystkie <laughs> szczoteczki. Dobra, pasty dwie, bo na pewno się przydadzą. To płyny. No i tylko trzy rzeczy im zostawiamy, bo oni nie korzystają tyle, co my. Dobra, jeszcze weźmiemy sobie suszarkę, bo przecież będziemy nad morzem. Weźmiemy sobie kulę do kąpieli. I weźmiemy sobie jeden papier. A, i jeszcze to do mycia plechów. Dobra. To będzie oddzielna walizka mycia. O, dzięks. Mam chociaż więcej miejsca w walizce. Ale nic tam nie dopakowuj. Dobra, wychodzimy wszyscy, bo musimy iść do tego miejsca, w którym musimy schować wszystko i nic. Dobra, idziemy już. Chodźcie. No idziemy już. No właśnie, idziemy. Dobra, musimy się przeliczyć, zanim tam pójdziemy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zaraz, co? <laughs> No czekajcie, nie. Raz, dwa, trzy. Mamy problem. Jest sama talerzyków. Dobra, ja z Jerzykiem nie lubimy tortów, to nie będziemy jeść. Dobra, a więc idziemy. No i ten odcinek, jakby co, jest nagrywany w niedzielę, a więc te Pysiowe przygody będą nagrywane dopiero, znaczy są nagrywane już, ale będą wstawione po tym, po odcinku, który będzie we wtorek. Czyli wy wyjdziecie to normalnie w środę. No i się nie mieści, a więc walizki będą sobie latać luzem, a my wszyscy musimy się tu zmieścić. Ale ta walizka nie może latać luzem akurat. Tylko najważniejsi będą latać luzem. Zobaczymy, czy się w ogóle <laughs> zmieścimy. Zmieścimy się na luzie. No nie na takim luzie, mysia. Tu jest bardzo duszno. Dobra, zmieścimy się. A więc po prostu będziemy tak czekać w walizce.
I będziemy jechać. Na pewno będzie odcinek taki normalny, jak już jadą. Znaczy jak jedziemy. No. I to są wszystkie rzeczy, które będą w tym plecaku. O, w tym. I tu jeszcze nic nie ma, bo jak mówiłam, jest to nagrywane w niedzielę. A więc po prostu zobaczmy, czy się zmieszczą tutaj wszystkie rzeczy. Bo będą tu na pewno jakieś jeszcze. No i się mieszczą na luzie, mało miejsca zajmuje. Mysia no, mogła jakąś ogromną walizkę wziąć ze sobą, bo by się zmieściło. Ten plecak jest taki głęboki. I na pewno tu będziecie też wy. A więc bajo! Zium!